Pozwolę sobie cytować pomiędzy naszym stanowiskiem treść pewnego listu. Projekt zmian kodeksu karnego obejmuje zmiany dotyczące przepisów artykułu sto dziewięćdziesiąt siedem, artykułu dwieście, artykułu dwieście a oraz dwieście jeden kodeksu karnego. Wtedy zderzyłam się z postawą organów państwa w tej sprawie i społeczną niechęcią, bo każdy wie, że pedofil i gwałciciel to coś najbardziej ohydnego, ale kiedy dotyczy to osoby, którą zna lub jednego z członków rodziny, w wielu przypadkach uznaje, że nie jest to temat do rozmowy czy niestety potępienia. Przedstawione przez wnioskodawców zmiany mają na celu ochronę interesów pokrzywdzonych. Przestępstwa gwałtu czy pedofilii mają bardzo specyficzny charakter. Otóż każda osoba i każda ofiara odbiera inaczej takie przestępstwa. Nie każdy jest w stanie od razu po tym pójść do kompetentnego organu i zgłosić wyrządzoną tej osobie krzywdę. Nie jesteśmy w stanie wymusić na ofiarach tych przestępstw, aby w sposób natychmiastowy informowały poszczególne organy. To jest niemoralne, krzywdzące i niezrozumiałe. Dzisiejsze przepisy potęgują cierpienie, ukrywają pedofilii i tuszują gwałcicieli z dawnych lat. Musimy zmienić przepisy tak, aby każdy pedofil, zbrodniarz nigdy nie spał spokojnie, nawet po kilkunastu latach od popełnionego bestialskiego czynu. Dowiedziałam się, że mój oprawca jest bezkarny. Nie może być nawet sądzony. Może śmiać mi się w twarz, tak jak pedofile i gwałciciele śmie-, gwałciciele śmieją się tysiącom ofiar każdego dnia. To wywołało we mnie ogromny żal i osamotnienie. Czułam się po raz kolejny zdradzona, tym razem przez państwo, którego nie obchodzi los takich ludzi jak ja. Zdałam sobie sprawę, że już w dzieciństwie zostałam skazana przez mojego oprawcę na dożywocie i będę musiała do końca życia być uwięziona w przeżyciach z dzieciństwa. A mój oprawca nie będzie nigdy nawet osądzony. Tak jak wspomniał mój kolega, według statystyk, które są przerażające, w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziewiątego ponad dwadzieścia dziewięć tysięcy osób stało się ofiarami przestępstw o charakterze seksualnym. dwadzieścia pięć tysięcy z tych osób to osoby małoletnie. I właśnie w imieniu ochrony tych osób powinniśmy dzisiaj zagłosować i skierować ten projekt do dalszych prac komisji. Jeśli nie znacie tych osób osobiście, to nie znaczy, że nie istnieją. Mogą żyć wokół was, wśród waszych znajomych, rodzin, przyjaciół, współpracowników, a także kolegów i koleżanek z ław sejmowych. One są nieraz tuż obok, jednak nie zdajecie sobie z tego sprawy, gdyż te osoby milczą, bo boją się do tego przyznać z powodu strachu, lęku czy zwykłego wstydu. Pedofilia to prawdziwa plaga, wręcz epidemia.
Dla zapewnienia wszelkiej, wszelkiej ochrony, szczególnie tych najmłodszych osób, Klub Poselski Ruchu Palikota proponuje zrównanie tych przestępstw do katalogu z artykułu sto pięć Kodeksu Karnego. Zdajemy sobie sprawę, że są pewne słowa krytyki, ale właśnie skierujmy ten projekt do specjalnej komisji, która zadecyduje, w jaki sposób możemy go zmodyfikować. Ta ustawa nie jest pisana dla mnie czy dla innych ofiar. Tam nam nikt nie pomógł i nikt nie pomoże. Nasi oprawcy są i pozostaną bezkarni, gdyż według polskiego systemu prawnego ich czyny przedawniły się. Czy to oznacza, że ich nie było? Ta ustawa dotyczy dzieci, które dopiero będą molestowane. Ta ustawa zacznie działać dopiero za piętnaście lat, może dwadzieścia. Wtedy, kiedy te dzieci dorosną. Na zakończenie chciałbym spytać prokuratora generalnego i Sąd Najwyższy, czym się kierował, pisząc tę opinię. Dobrem gwałcicieli, oprawców i pedofilii? Ja nie chcę żyć w takim państwie, panie pośle, które nie chroni tych najmłodszych, osób, które zasługują na ochronę. Dla mnie te opinie nie są wiążące, są głupie i nieodpowiedzialne, a ich miejsce jest w koszu. Gdy miałem siedem lat, skończyło się moje dzieciństwo. W moim przypadku, a jest to typowe, musiało upłynąć dopiero trzydzieści lat, zanim dojrzałem do tego, aby powiedzieć prawdę o moim dzieciństwie.
Mam zaszczyt przedstawić ustawę Klubu Poselskiego Ruchu Palikota w sprawie projektu o zmianie ustawy Kodeks karny zawartego w druku sejmowym pięćset trzydzieści jeden. Kilka słów, skąd się wziął ten projekt. Projekt jest wynikiem współpracy z osobami, autorami akcji Stop przedawnieniu dla pedofilii i gwałcicieli. Ci oto państwo, których serdecznie witam, zwrócili się do wszystkich klubów poselskich w obecnym Sejmie. Tylko my, jako Ruch Palikota, podjęliśmy rozmowy na temat tego punktu. Autorzy projektu, o którym mowa, zobowiązali się do współpracy z nami i przedstawienia wspólnej, ostatecznej wersji projektu w celu złożenia go do laski marszałkowskiej. Posłowie ruchu, mimo być może pewnych ułomności projektu, podjęli decyzję o złożeniu wyżej wymienionego projektu właśnie w tej postaci. Jednocześnie informując autorów, że w przypadku odrzucenia propozycji przez Sejm Rzeczypospolitej Ruch Palikota przedłoży nowy projekt w tym zakresie, na co autorzy wyrazili zgodę.
Wskazując jednocześnie, że w ich ocenie nie będzie takiej potrzeby, gdyż ten projekt nie powinien budzić żadnych wątpliwości co do zasadności u innych posłów, a jeżeli nawet, to odpowiednia komisja sejmowa, w której oczywiście, mam nadzieję, pracach będą mogli uczestniczyć, tak go zmodyfikuje, aby spełniał wszelkie wymogi prawno-formalne, z zastrzeżeniem, że nie wyrażą zgody na brak przedawnienia całkowity lub alternatywnie na nie mniejsze przedawnienie wskazanych tam przepisów prawnych, aniżeli dwanaście lat od momentu ukończenia osiemnastego roku życia przez ofiarę. Pragnę Wysokiej Izbie przytoczyć, że jak wynika z danych statystycznych dostępnych na stronie Głównej Komendy Policji, w dwa tysiące dziewiątym roku kilkadziesiąt tysięcy dzieci oraz kilkadziesiąt tysięcy kobiet oraz mężczyzn stało się ofiarami przestępstw seksualnych. Niestety na obecną chwilę nie są publikowane nowe dane, a ewentualnie dane związane, związane z przedawnieniem przestępstw seksualnych nie są dostępne na stronach organów ścigania. Również w tym momencie, kiedy przedstawiany jest ten trudny społecznie projekt, zbrodniarze, bo inaczej nie można nazwać przestępców seksualnych, dokonują gwałtów na bezbronnych ofiarach, na co nie może być przyzwolenia, w postaci uwolnienia tych przestępców od poniesienia teraz i w przyszłości odpowiedzialności karnej, co ma obecnie miejsce przy obowiązującym prawie. Dzisiaj wszyscy, jak tutaj siedzimy, jesteśmy zobowiązani do wypełnienia swojego obywatelskiego obowiązku wobec społeczeństwa, wobec ofiar tych zbrodni, dając jako ustawodawca gwarancję bezpieczeństwa dla wszystkich ofiar w Polsce wykorzystywanych przez gwałcicieli, pedofilów, przez zbrodniarzy, którzy wykorzystując naiwność i bezbronność swojej ofiary, sięgają i wyrywają to, co najcenniejsze: niewinność, poczucie bezpieczeństwa, siejąc spustoszenie, a później śmiejąc się często swoim ofiarom w twarz. Przedstawiany projekt ustawy zakłada zmianę przepisów uregulowanych w ustawie Kodeks karny poprzez dodanie przepisów wskazanych w artykule sto dziewięćdziesiątym siódmym, artykule numer dwieście, dwieście a oraz dwieście jeden do normy objętej dyspozycją artykułu sto piątego Kodeksu karnego, a więc zakwalifikowanie tych przestępstw do katalogu przestępstw niepodlegających instytucji przedawnienia.
Proponowana zmiana, jak już podkreślono w uzasadnieniu do projektu, ma na celu ochronę interesów ofiar. Ważnym tutaj jest wzięcie pod uwagę faktu dotyczące, dotyczącego sfery psychicznej ofiar w związku z popełnianymi przestępstwami na, seksualnymi, oczywiście na, popełnianymi na nich. Każda ofiara przeżywa swoją krzywdę inaczej, często przez długie lata usiłując wyrzucić ją ze swojego umysłu, co jest faktem powszechnie znanym, nie wymagającym przedstawienia dowodowego. Zdarza się, że ofiary tych zbrodni dopiero po długim czasie mogą dopuścić do swojej świadomości krzywdy, jakie spotkały je w przeszłości. I dopiero wtedy są gotowe na dochodzenie swoich praw i mówienie o tym, co ich w życiu spotkało. Wiele ofiar molestowania seksualnego dopiero po wielu latach, już w wieku dojrzałym, najczęściej dopiero po dwudziestu, trzydziestu, nawet więcej latach od momentu zgwałcenia, pozwala sobie na odczuwanie krzywd z przeszłości i jest gotowe do podjęcia walki prawnej ze swoimi prześladowcami, często najbliższymi członkami rodziny. Dlatego też, panie i panowie posłowie, dajmy im szansę na to, czego dzisiaj ustawodawca im odmawia, na prawo i sprawiedliwość. Państwo nie chce i nie interesuje się tak, jak powinno dbać o swoich obywateli, o ofiary. Nie dba o ich stan emocjonalny, nie daje żadnej pomocy, czy to psychologicznej lub innej, której dana ofiara wymaga często do końca życia. Państwo nie monitoruje na bieżąco, co się dzieje dalej z pedofilami i gwałcicielami po opuszczeniu zakładów zamkniętych w przypadku ich skazania. Zakłady lecznicze otwierane w ostatnim czasie nie mają praktycznie żadnych pacjentów, nie ma pomocy społecznej, polityki informacyjnej pomiędzy ośrodkami na, tele, na terenie Polski zajmującymi się problemem. Państwo polskie w końcu wypuszcza na wolność pedofili i gwałcicieli bez dozoru i odpowiedniej kontroli, zapewniającej stały monitoring sprawców tych przestępstw, eliminujący przynajmniej w części powrót przez nich na drogę przestępstwa. Proponowana przez klub Ruch Palikota nowelizacja prawa zrównująca zbrodnie na dzieciach ze zbrodniami wojennymi i przeciw ludzkości ma pełne uzasadnienie, przede wszystkim merytoryczne, a nie tylko moralne. Skutki traumy wykorzystania seksualnego w dzieciństwie są bezterminowe i druzgoczące. Dotykają każdej sfery życia i osobowości ofiary, okaleczając ją pod względem jej funkcjonowania wewnętrznego, duchowego, społecznego i relacyjnego.
Ogrom spustoszeń jest tu porażający, a droga do odzyskania siebie przez psychoterapię długa i bolesna. Ta trauma nie przedawnia się nigdy. Wskazać również należy, że same ofiary w swoich próbach przetrwania mają tendencję do przedawniania doznanych zbrodni, bo oddala je to od świadomości noszonego stale bólu, tendencję do minimalizowania swojej krzywdy i uznania jej za niebyłą, nieważną, opanowaną czy zaleczoną. W tę tendencję wpisuje się i ją wzmacnia społeczny pęd do zapominania o krzywdach. W końcu żyć z pełną ich świadomością każdemu jest ciężko, i ofiarom, i świadkom. Wpisują się także naciski rodzin dbających o zachowanie dobrego imienia. Lekceważące przepisy prawne, które wzmacniają zaprzeczanie i minimalizowanie obecne u samych ofiar, ale także w społeczeństwie. Dodaje się tutaj etyczny nakaz przebaczania bliźniemu i niebycia pamiętliwym. Proponowane zmiany legislacyjne będą miały kluczowe znaczenie pod kątem dobra ofiar, gdyż potwierdzą im prawdę o ich naturze. W ich umyśle ta krzywda nie przedawnia się nigdy. Również psychoterapeuci podnoszą tezę, jak umacniająco i przyspieszająco, jeżeli chodzi o postęp w zdrowieniu i odbudowywanie się, działa namacalne podkreślenie rangi doznanych krzywd i potrzeby ich uleczenia. Możliwość głośnego umówienia o doznanych krzywdach, poparta zadośćuczyniającymi regulacjami prawnymi, działa sama w sobie na osoby z tych środowisk, lecząc i wzmacniając stan ich ducha. Wysoka Izbo, skutki dla ofiar przestępstw seksualnych, braku należytej, jak się wydaje, pomocy ze strony państwa, to między innymi samobójstwa, zaburzenia psychiatryczne, nałogi. Cząstkę tego długu możemy spróbować spłacić, dokonując między innymi korekt w niestosowanym prawie, niedostosowanym prawie, przepraszam. Dotychczasowe prawo ułatwia zbrodniarzom ich niszczycielską działalność na tak zwanym materiale ludzkim aż do własnej śmierci. Gdyż tu muszę rozprawić się z kolejnym mitem. Nie ustaje to wraz z potencjałem seksualnym gasnącym w podeszłym wieku. Przyjemność pedofilnego dewianta to nie tylko własne fizyczne podniecenie. Nieraz pobudzenie seksualne ofiary ma dla takiej osoby większą wartość gratyfikacyjną niż pobudzanie nią siebie.
Do tego dochodzi ekscytujące ryzyko i sprawdzanie granic swojej bezkarności, to też dla sprawcy gratyfikacja. Pedofilii nie można wyleczyć za pomocą kastracji chemicznej. Jest to kolejny mit. Do dziś nikt nie spotkał ani nie słyszał wiarygodnej historii pedofila, gwałciciela czy zbrodniarza, gotowego absolutnie szczerze i bezwarunkowo zrezygnować z całości swoich przymusowych zachowań. Dlatego, gdy słyszę osoby, w tym autorytety, mówiące publicznie, że skutecznie leczą pedofilię, pedofilów, chciałbym je spytać, czy w związku z tym wydaje się im jakiś certyfikat uleczenia. Czyli czy biorą na siebie odpowiedzialność, także karną, za ich ewentualny, nieuchronny nawrót. Przecież podobnie wywnioskowaną odpowiedzialność za swoją pracę ponoszą konstruktor czy mechanik samochodowy w razie zawalenia się zaprojektowanego domu albo źle przykręconego koła, które odpadło w czasie jazdy autostradą. Taki program telewizyjny, panie i panowie posłowie, gdzie jeden z członków rodziny jednej z ofiar zbrodniarzy zastanawiał się, kto z ludzi, kto z posłów mógłby, kto miałby realny powód wystąpić przeciw projektowi ustawy znoszącej przedawnienie czynów pedofilskich i dopuszczającej ściganie tych zbrodni także z urzędu. I doszliśmy do wniosku, że ten projekt poprze każdy, kto rozumie głębię i zasięg seksualnego krzywdzenia dzieci. Jedyną grupą przeciwną mogą być środowiska, tutaj jest wykropkowane miejsce. Niech każdy sobie odpowie, kto może być jedynym przeciwnikiem tego rodzaju ustawy. Ustawodawca powinien, a nawet musi, Wysoka Izbo, zmierzać do stworzenia możliwości prawnych, aby osoba pokrzywdzona w dzieciństwie, ale i w wieku dorosłym przestępstwem seksualnym mogła ujawnić popełnienie tego przestępstwa oraz aby takie działanie skutkowało możliwością przeprowadzenia postępowania karnego w tej sprawie. W praktyce przy braku odpowiedniej zmiany w prawie polskim jest to wykluczone, zatem konieczna jest nowelizacja przepisów kodeksu karnego. Ostatnia nowelizacja kodeksu karnego formułująca zapis, że przestępstwo wykorzystania seksualnego małoletniego nie może się przedawnić wcześniej niż w momencie upłynięcia pięciu lat od momentu osiągnięcia pełnoletności przez ofiarę, jest naszym zdaniem absolutnie niewystarczająca. Wysoka Izbo, jak to się ma do tak zwanych pedofilów rodzinnych, którzy często mają pod swoim dachem dzieci, wcześniej dzieci ofiar wcześniej wykorzystywane seksualnie, a nadal pozostające z nimi we wspólnym gospodarstwie domowym? Przecież taka sytuacja nie daje żadnych szans ofierze na zgłoszenie wykorzystania przez członka rodziny.
Nadal pozostając z nim we wspólnym gospodarstwie domowym, ta sytuacja jest niezwykle trudna dla ofiary, praktycznie prawie niemożliwa do ujawnienia. Panie i panowie posłowie, wszyscy jak tu jesteśmy, zgodzimy się chyba z intencjami autorów tego projektu. Obecny stan prawny nie jest wystarczający do zapewnienia konstytucyjnych gwarancji obywatelowi, takich jak bezpieczeństwo, sprawiedliwość, prawo do sądu. Dlatego jako Ruch Palikota apelujemy do wszystkich posłów o przekazanie rzeczonego projektu do dalszych prac w komisji, jednocześnie zapraszając autorów do czynnego udziału w pracach odpowiedniej komisji w związku z projektem. Kończąc, chciałbym przedstawić parę postaci. Maciuś, siedmioletni, wielokrotnie zgwałcony, Angelika, dwuletnia, zgwałcona. To są y, ofiary potwierdzone. Statystyk żadnych nie ma, ale te przypadki akurat zostały upublicznione. Paweł i Ania, obecni dwudziestolatkowie, gwałceni codziennie przez dziesięć lat. Piotruś zgwałcony i okaleczony. Basia zgwałcona i pocięta nożem. Kinga zgwałcona i bita. Ania i Tomaszek. Matka wiedziała, co ojciec z nimi robił i robił to przez piętnaście lat. I być może takich przypadków trwających po dzisiejszy dzień jest dużo więcej. Teraz, Wysoka Izbo, Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie, wyobraźmy sobie, że to nasze dzieci były zgwałcone i zabite za życia, bo to jest śmierć psychiczna. W wielu wypadkach nieodwracalne skutki powodują to właśnie, że tych dzieci zawsze żyją w swoich głowach tylko.
Ale trzeba wyważyć interes pokrzywdzonego z interesem sprawcy, znaczy interesem też sprawcy, nie można po sześćdziesięciu latach ścigać, uważam, i zasadami wymiaru kary. Dziękuję.
Dziękuję. Głos ma pan poseł Michał Kabaciński, Ruch Palikota.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, myślałem, że nie będzie polityki. Bardzo mi przykro stwierdzić, pani profesor, że osoba właśnie o takim tytule, ciesząca się autorytetem w jakichś środowiskach, miesza politykę w tych kwestiach i dopuszcza się do takich, takich słów. Ja mam nadzieję, że jest w stanie pani powiedzieć tak samo, prosto w oczy, to, co pani powiedziała na początku swojego pytania, ofiarom tych przestępstw. I moje pytanie... Dobrze, ale, ale proszę, proszę nie mówić, że Ruch Palikota coś propaguje. Ja zadaję pytanie wprost do pani posłanki Pawłowicz. W jakim momencie działalności Ruchu Palikota Ruch Palikota nawołuje do pewnych działań i zachowań?
Ale nie, nie ma takiego.
Dziękuję bardzo.
Ja tak bardzo wierzę w polski wymiar sprawiedliwości, że mimo długiego upływu czasu, na przykład czterdziestu czy nawet więcej lat, człowiek ma prawo do sprawiedliwego procesu. Jest zasada domniemania niewinności. Także mam nadzieję, że wymiar sprawiedliwości będzie mógł ocenić, czy sprawa jest pomówieniem, czy rzeczywiście był cień szansy na, na to, że przestępstwo miało miejsce. Teraz podam taki przykład. Teraz są nowoczesne nośniki elektroniczne typu pendrive, jakiś nośnik, prawda, typu płyta kompaktowa. Dewianci i zboczeńcy potrafią, i takie dowody wpadają w ręce policji, nagrywać swoje dzieci podczas tych obrzydliwych wszystkich czynności z nimi. I to może być za czterdzieści lat dowód. Przykładowo. Natomiast co do pierwszej sprawy poruszonej, naszej nieobyczajności, dlaczego akurat my przedstawiamy... Tak, dlaczego my przedstawiamy tą ustawę? No i tu wytłumaczenie jest najprostsze z możliwych, bo tylko my podjęliśmy dyskusję z ofiarami i tylko my na to zareagowaliśmy. Państwo nie. Wszyscy mieliście te pisma, wszystkie kluby. Prośby, projekty ustaw, prośby o spotkanie. Tylko no jako zwykli ludzie, całkiem niedawno ci, którzy trafili do Sejmu, czyli my, no utożsamiamy się jeszcze trochę chociaż ze zwykłymi ludźmi z ulicy, ze społeczeństwem.